No witajcie, z tej strony Martinez i niestety dzisiaj nie miałam czasu nagrać vlogmaska, więc dzisiaj tylko otworzymy sobie kalendarze. I mam nadzieję, że jutro już będę miała więcej jakby czasu, żeby nagrać. Dzisiaj mamy 19, z tego co pamiętam. 19. Tu jest taki aniołek, jak ostatnio. Smaczki piesków. Takie kółeczko. I cukierki. Tutaj. Taka chmurka, nie wiem, co to jest. Takie coś. Ech, wiem, że bardzo krótki ten film, ale naprawdę już jest późno. Ja jutro muszę iść do szkoły, nie mam czasu nagrać vlogmaska, więc po prostu tak na szybko coś nagrywam. No to tutaj mamy dzisiaj takiego aniołka z czekolady, taką chmurkę i takie kółeczko z kaczki pewnie. Te z kaczki. Damy to jutro pieskom, bo pieski już na noc im nie chcę dawać smaczków. Aniołka sobie zjem zaraz, a cukierka sobie odstawię na jutro rano. I to chyba by było na tyle w tym odcinku, bo już aktualnie jest godzina 22:37, więc no nie wiem, kiedy to się wrzuci, a też nie chcę jakoś super późno iść spać, bo jutro muszę iść do szkoły. I jutro mam nadzieję, że będzie dłuższy film, ale po prostu dzisiaj nie miałam czasu nagrać. Wróciłam do domu o 16, więc nie miałam kiedy nagrać, potem musiałam gdzieś jechać. Więc bardzo przepraszam, że teraz jest taki krótki vlogmas, ale po prostu nie zdążyłam. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa, pa!